Cześć! Dzisiaj na mój garażowy warsztat trafił kolejny produkt od firmy Azymut. Tym razem jest to Tatron. Azymut, polska firma, która ma w swoim zwyczaju nazywać produkty, które sprzedaje, szczytami górskimi. Czyli na przykład mamy Turon, Karkon, Izeron, był na kanale Giewon dwa razy recenzowany, ponieważ był to zestaw EDC i multitool, teraz jest właśnie Tatron. No i oczywiście pierwszy człon ich pochodzi od szczytu górskiego, on oznacza natomiast aktywność fizyczną, ruch na świeżym powietrzu. Tak sobie właśnie ta firma to wymyśliła. Jestem ciekawy, jak będzie z tym scyzorykiem Tatron. Tutaj na bocznej ściance mamy wyszczególnione wszystkie funkcje, którymi dysponuje ten scyzoryk. 25 ich jest. Najbardziej mnie ciekawi to, czy kompas będzie wskazywał odpowiednio kierunki i co to jest światło survivalowe SOS. Także te dwie rzeczy mnie tutaj ciekawią. Mamy tutaj też rozrysowany cały scyzoryk, gdzie się co znajduje. A tutaj mamy informację, gdzie jest produkcja. Także szkoda, że produkcja niestety nie odbywa się w Polsce, tylko gdzieś daleko, bardzo daleko. Pudełeczko puste, nic więcej już tam w środku nie ma. Dostajemy, jeżeli chodzi o akcesoria, na razie widzę tylko to etui z kordury, zamykane na szczęście na zatrzask. Bardzo nie lubię tych, które są zamykane na rzep. Ok, w środku nic nie ma. Etui na bok. Woreczek foliowy, no i jest, naszym oczom ukazuje się Tatron. Oto jest i on. Scyzoryk, jak widzicie, jest dość szeroki. Porównajmy go może tak na szybko z paczką zapałek, żebyście mieli jakieś wyobrażenie na jego temat, jak on wygląda. I osoby, które oglądały moje recenzje odbiorników radiowych, wiedzą, że ja bardzo lubię posługiwać się miarką. Jednak dzisiaj do porównania wykorzystam konkurencyjny, uznany na rynku scyzoryk. Jest to produkt od Victorinoxa, model Handyman, czyli złota rączka. Rozmiar jest praktycznie ten sam. No jak widzicie, ten jest znacznie szerszy, chociaż no mimo wszystko i tak całkiem nieźle leży w dłoni. Swoją drogą chodzi mi po głowie zrobienie pewnego porównania, porównać właśnie ten produkt do produktu Handyman, ponieważ akurat ja na chwilę obecną Handymanem dysponuję, ale Tatron nie tylko z tego co widziałem czerpał, inspirował się Handymanem, jeżeli chodzi o funkcję, ale też paroma innymi scyzorykami od Victorinoxa. Jednak to zostawimy na osobny materiał. No i tak, mamy tutaj plastikowe okładziny. One są takie, powiem, przyjemne dosyć w dotyku, ale to jest nadal plastik. Tutaj jest ta okładzina bardzo szeroka. Jest tutaj zamontowany ten nasz właśnie kompas. Już sprawdzamy, jak to jest u niego z tymi kierunkami.
Może tak go przytrzymam. No, igła kręci się jak na Piratach z Karaibów. No powiem Wam tak, że jest dobrze, jeżeli chodzi o działanie tego kompasu, ponieważ ja teraz jestem twarzą zwrócony na zachód, no i jak widzicie jest ok. Po lewej stronie mamy południe, za plecami mam wschód, tutaj jest po prawym ręku mam północ, no i na wprost jest zachód, także ten mały kompasik jak na razie daje radę, działa. I tutaj widzę przycisk, jest przycisk i jest tutaj jakaś dioda, nic nie widać, zaraz zrobimy ciemności. <laughs> Obawiam się, że to jest właśnie tą naszą latarką, chociaż nie, jak oni to nazwali, światło survivalowe SOS. Co się stanie, jak dwa razy to nacisnę? Nic, po prostu się zapala, czyli zapala się wtedy, gdy trzymamy. Ok, tak to wygląda. Tutaj zakładam, że trzeba to wyjąć, wypchnąć, żeby wymienić baterię. To jest jakaś płaska bateryjka, nie będziemy tutaj grzebać, nie ma sensu. Zróbmy ciemności, zobaczymy, jak ta lampka sobie radzi. No dobra, świecimy. Powiem Wam tak, że no tego światła trochę tutaj nam daje ta dioda, jednak jego jest dosyć mało. To, co ja widzę na żywo, a to, co wy widzicie tutaj już podkręcone przez oprogramowanie, no to są dwa różne światy. Ja zrobię zdjęcie i załączę, jak to wygląda naprawdę, jeżeli chodzi tutaj o tą opakowanie, które właśnie teraz tutaj Wam pokazuję. Jest tego światła niedużo i myślę, że to nie wystarczyłoby do oświetlenia mapy. Ogólnie jestem zwolennikiem korzystania z czerwonego światła w nocy. Raz, że jesteśmy mniej widoczni z daleka i akomodacja naszego oka do światła właśnie czerwonego jest zdecydowanie lepsza niż do białego. No ale tutaj jest go po prostu mało. No tak jak widzieliście na zdjęciach, niestety tego światła generowanego przez tą czerwoną diodę no nie ma zbyt wiele. Raczej to nie jest funkcjonalny gadżet, natomiast jeżeli szukasz dobrej małej latarki w korzystnych pieniądzach, która dysponuje czerwonym światłem i nie tylko, to ja polecam Ci taki oto produkt. Jest to latarka od firmy Sofirn, model ST10 i ona właśnie dysponuje światłem czerwonym. Tego światła jest tutaj naprawdę bardzo dużo, zmienne tryby. Oprócz tego są także inne funkcje.
Była recenzja tej latarki na kanale, więc tam z tej recenzji wszystkiego się dowiesz. Zapraszam tutaj, natomiast jeżeli jesteś zainteresowany zakupem, to w pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz linka także w opisie. Także tyle słowem tej małej latareczki, którą polecam. My tymczasem wracamy do scyzoryka od firmy Azymut. Przyjrzyjmy się nieco stali, z jakiej został wyprodukowany ten scyzoryk. Jeżeli chodzi o korpus i narzędzia, mamy stal 420J2, natomiast ostrza zostały wykonane ze stali 3Cr13, czyli to ostrze główne, jak i to ostrze małe, to takie wiecie, które powinno być jak brzytwa, taki ala skalpel, to jest właśnie 3Cr13. No nie jest to jakaś oszałamiająca stal, zarówno ta pierwsza, z której jest wykonany korpus i narzędzia, jak i właśnie ta druga. No to jest tani scyzoryk też, no tutaj jakiś kompromis musiał być, także użyto stali no raczej niskich jakości. My tymczasem przyjrzyjmy się narzędziom, jakie tutaj mamy. Jest korkociąg, w który jest charakterystycznie dla Victorinoxa wkręcony taki mały śrubokręt, dobry do regulacji śrubek w okularach. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj jeszcze, wygląda to jak płaski śrubokręt. Jeszcze spójrzmy na opakowanie. 20 albo 17. Wkrętak płaski średni, a 20 wkrętak płaski wąski. Ok, czyli co by nie było, to może to być wkrętakiem. Zmyliło mnie trochę tutaj to ścięcie, z tego względu, że na przykład w Victorinoxie mamy dłuto do drewna. Co tutaj jeszcze jest? Jest jeszcze taki przyrząd, właśnie ten wąski wkrętak. Dziwnie on wygląda, to naprawdę jest wkrętak? Poczekajcie. 19. To jest iglica z oczkiem. No to tak, szydło żeglarskie. 20 wkrętak płaski wąski. 17 wkrętak płaski średni. No jeżeli to jest wkrętakiem, no to przepraszam bardzo, ja nie mam więcej pytań. Już pokazuję Wam z tej strony ostatni przyrząd. To jest właśnie to nasze szydło żeglarskie tak zwane i jak widzę, no ono niestety nie jest naostrzone. Także no to jest na minus, ta krawędź tutaj powinna być naostrzona.
Tutaj już nic więcej nie znajdziemy. Przejdźmy teraz na drugą stronę. Zobaczmy, co my tutaj mamy, jak to wszystko wygląda. Główne ostrze, po prostu z napisem nierdzewne z jednej strony. Z drugiej strony mamy to, jak już wspomniałem, małe ostrze, bardzo precyzyjne, które powinno być także bardzo ostre. Pod palcem niestety tego nie czuć, żeby to było ostre. Zaraz je sprawdzimy. Kawałek kartki. No trzeba by nad nim popracować. Ono nie jest jakoś mega naostrzone. No nie. Tutaj to jest słabo. Jeszcze to główne zobaczmy. O i widzicie? Tu kawałek jest naostrzony. Dalej, no czuć pod palcem, że to jest takie półokrągłe. Tu jest ostre, ładna krawędź, a tutaj już coś tam przysnęło się panu Chińczykowi. O, widzicie? Od początku to on jeszcze coś próbuje zacząć. No ale generalnie scyzoryk jest do naostrzenia. No nie ma co tutaj nad tym dłużej dyskutować. Jakie tutaj jeszcze mamy narzędzia? Tutaj coś mamy, otwieramy. Mamy piłę do cięcia metalu, dwa pilniki, jeden z jednej strony, drugi z drugiej strony. No i ta końcówka, która zwykle służy jako przyrząd po prostu do czyszczenia paznokci, albo ewentualnie jakieś inne narzędzie takie na prędce przystosowane, zaadaptowane. Tutaj mamy piłę do drewna, dwurzędowa. <laughs> No powiem Wam, gdybym tak przejechał po Victorinoxie, to już by było po palcu. Tutaj nic. No ta piła jest niestety nieostra. Bardzo słaba jakość, jeżeli chodzi o wykonanie tej piły. Dalej. Następny przyrząd są to nożyczki. Zobaczmy, jak te nożyczki sobie będą radziły. Czy one w ogóle tną? Nie, nożyczki ładnie. Do nożyczek tutaj się nie przyczepię. Mamy tutaj również charakterystyczne, które na pewno również kojarzycie właśnie z Victorinoxa. Szczypce, takie ala kombinerki. Victorinox ma bardzo, ale to bardzo podobne. Zasadnicza różnica to taka, że w Victorinoxie są one dwa razy grubsze.
Także to jest to. Tutaj, cóż, no szczypce są jak szczypce. Troszkę mamy tutaj luz. Też tutaj po środku jest taki przyrząd, który umożliwia nam zaciskanie na przykład ołowianych ciężarków wędkarskich. No i sama ta sprężyna też no, nie wzbudza mojego zaufania niestety. Jeszcze poczekajcie, szybki rzut oka na nit. O, zobaczcie, jak wygląda nit w Victorinoxie, a jak wygląda nit tutaj. Tak swoją drogą ten otwór tutaj, on na przykład służy do wbijania czegoś. Taka ciekawostka, nie każdy o tym wie, że w Handymanie coś takiego właśnie jest i że jest to celowo tak zrobione. Jedziemy dalej. Mamy gwiazdkowy śrubokręt, taki na stałe, nie to, że jakieś wymienne bity. Jest gwiazdka. Po drugiej stronie, wow, nie otworzę, pewnie dlatego, że to jest otwarte. Tak. Mamy lupę. Jest lupa. Niestety plastikowa. No z takiej odległości już się wszystko rozjeżdża. Tak, no to jest powiedzmy, że do przeczytania, ale no jeżeli mam nad samą kartką trzymać lupę, to trochę coś tutaj mi nie bardzo to pasuje. No i zostały ostatnie dwa narzędzia. Jest oczywiście szeroki, płaski śrubokręt. Jest tutaj tak, on co tutaj się wydarzyło? Dlaczego to jest tak krzywo? Czekajcie, czekajcie, coś mi nie pasuje. Coś mi nie pasuje tutaj, moi drodzy. No nie, dalej nie pójdzie. Czyli to tak musi być krzywo. Myślałem, że to się wyprostuje, ale nie. A jak to zabiorę? Nie, no nic tam nie blokuje. Tak jest, ok. No cóż, taki urok tego scyzoryka. Także szeroki, płaski śrubokręt, otwieracz do butelek, no i jest także ściągacz izolacji. Tutaj to wycięcie. I po przeciwnej stronie ostatni element jest to oczywiście otwieracz do puszek od konserw. Czuję, że jest on naostrzony na szczęście. Także dobrze, wygląda to całkiem nieźle. No i płaski śrubokręt, ale zwróćcie uwagę, podobnie jak w przypadku tutaj tego średniego płaskiego śrubokręta, ten płaski śrubokręt, on również jest niewykończony. On nie jest jakoś zeszlifowany, tylko po prostu tak jak zostało to wyjęte z matrycy, no to chyba tak to wygląda. Wypolerowane w jakimś bębnie i to wszystko. Także no tutaj nad Jakością tych narzędzi, które składają się finalnie na produkt, no to myślę, że producent musiałby popracować. Tutaj nie mamy tego niestety naostrzonego, a powinno być. No i tutaj właśnie to, co chcę Wam powiedzieć, tutaj ten śrubokręt tak samo, tak jak widzieliście, to nie jest jakoś naszlifowane. To w ogóle nie wiadomo czym jest. Równie dobrze to może służyć do czyszczenia paznokci, tak samo jak i element piły. Także tak, moi drodzy, prezentuje się Tatron. Tatron, mój pierwszy scyzoryk od firmy Azymut, czy ostatni, ciężko powiedzieć, może coś jeszcze kupimy i przetestujemy, zobaczymy, jak wygląda od tej firmy. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o ten oto przedmiot. Pojawi on się na pewno jeszcze, tak jak wspomniałem, w porównaniu, gdzie porównamy go do innych scyzoryków od Victorinoxa i przede wszystkim do mojego Handymana. Tylko wiecie co, mi tutaj umknęła jeszcze jedna rzecz. Nie zauważyłem jeszcze jednego narzędzia. Za piłą i pomiędzy nożyczkami mamy jeszcze jeden przyrząd. Jest to taka oto miareczka, skrobak do ryb i tutaj ten element jest to wypychacz do haczyków. Tak to wygląda. Tak swoją drogą ta stal bardzo się, ale to bardzo się palcuje. No i jest ona taka, powiedziałbym Wam, troszkę no jednak tandetna. Nie widzę tutaj jakiejś takiej dużej jakości premium, jak to ma miejsce właśnie w przypadku produktów od firmy Victorinox. Na tym kończymy. O, nie weszło. Super. Na tym kończymy, moi drodzy. To tyle, jeżeli chodzi o produkt Tatron od firmy Azymut. Napisz koniecznie komentarz, czy masz taki scyzoryk. Jestem ciekawy, jak on u Ciebie się sprawdza po jakimś dłuższym czasie eksploatacji. U mnie tutaj naprawdę pojawiło się masę znaków zapytania, jeżeli chodzi o ten produkt. No nie wiem, czy on by przetrwał moją eksploatację, która i tak mimo wszystko nie jest jakaś bardzo intensywna. No i też jestem ciekawy, co sądzisz, czy lepiej kupić tańszy za około 60 zł scyzoryk, czy dołożyć więcej i kupić coś sprawdzonego, markowego, być po prostu jak handyman. Dzięki, do następnego odcinka. Cześć!